W tym odcinku sprawdzimy, jak wyglądają słynne miejsca z kultowego serialu Ranczo. Witajcie w Wilkowyjach, a tak naprawdę powinienem powiedzieć witajcie w Jeruzalu, bo to tutaj kręcono większość scen Rancza. Jeruzal to niewielka mazowiecka wieś położona niedaleko Mińska Mazowieckiego. Ja oczywiście znajduję się na słynnej ławeczce, na której przesiadywała ekipa miłośników tutejszego Mamrota.
O, mamunciu! A co wy tak siedzicie, jak partyzanty z wyciętego lasu?
No ale trzeba przyznać, że to miejsce niewiele się zmieniło. No, myślę, że można by na spokojnie kręcić tutaj nowe odcinki. Trzeba by tylko nieco odświeżyć tę ławeczkę, trochę ją pomalować, no i zdrapać te wszystkie wlepki z okna. Zresztą rynek w Jeruzalu zmienił się w centrum ranczowej turystyki. Oprócz ławeczki znajdziecie tu tablice upamiętniające serialowe postacie, grających je aktorów oraz ekipę. Są też tablice poświęcone konkretnym budynkom i ta duża, obrazująca rowerową trasę szlakiem Rancza. Na niej znajdziecie mapę z zaznaczonymi obiektami z serialu. No to co? Idziemy zwiedzać. Z Warszawy dojedziecie tu zaledwie w godzinkę i pewnie ta bliskość sprawiła, że wybór filmowców padł właśnie na Jeruzal. Kościół znajduje się tuż przy sklepie Więcławskiej, no i trzeba przyznać, że przez ostatnie dziewięć lat no niewiele się zmienił, ba, niewiele zmienił się od osiemnastego wieku, kiedy powstała ta świątynia. Co ciekawe, w czasie zdjęć kościół został odrestaurowany, a w zbieraniu środków pomogli serialowi aktorzy.
Chodź, zdradliwy! Wiem, że tam jesteś! Wychodź!
Naprzeciwko kościoła znajdziecie plebanię. To tutaj mieszkał serialowy ksiądz Piotr i to tutaj pracowała Michałowa. Plebania zagrała plebanię nie tylko z zewnątrz. Sceny w środku powstawały również w tym budynku, podobnie jak i w kościele czy w sklepie.
A ksiądz ciągle prosty proboszcz.
W ogóle sporo serialowych lokacji to prawdziwe miejsca, na przykład ośrodek zdrowia doktora Wezuła to prawdziwa przychodnia, dziś, jak widzicie, elegancko odnowiona.
Ja, ja muszę pana, panie wójcie, no podszywać przecież.
Ale to co, to, to medycyna jeszcze w takich powijakach, to na żywca trzeba kłuć?
No, no niestety.
Podobnie jest tutaj prawdziwy punkt apteczny w Jeruzalu. Zagrał w serialu aptekę Więcławskiego. Wcześniej w Wilkowyjach funkcjonowała apteka założona przez wójta i Czerepacha. Ten budynek znajduje się w podwarszawskim Halinowie i obecnie wygląda tak.
Panie magistrze, proszę, proszę, proszę.
Prawdziwa jest też grająca w serialu Szkołę Szkoła. To zespół imienia Henryka Sienkiewicza w Jeruzalu.
Nie zmarnowaliśmy unijnej kasy, co?
No, ale i bryki niezłe se pan Więcławski za te unijne dotacje sprawił.
Ej, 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 Pietrek.
Chociaż wierni fani pamiętają, że tę szkołę w serialu wybudowano za pomocą środków unijnych, a wcześniej dzieci uczyły się w tej szkole, czyli położonej tuż obok sklepu Więcławskiej Bibliotece Publicznej. Swoją drogą to za tym budynkiem rozegrała się słynna bitwa między mieszkańcami Wilkowyj a prześladującymi ich gangsterami.
Kurwa. Granaty mają.
Jest też kilka serialowych miejsc, których no nie można już zobaczyć. Niedaleko stąd znajdował się dom babki, który kilka lat temu rozebrano. Podobny los spotkał domek, który znajdował się dosłownie kilkanaście metrów stąd, a który w serialu odgrywał salkę parafialną. Niewiele zmienił się niedokończony dom, w którym swoje biuro miał senator Kozioł. Dziś również nie da się tam wejść.
Weźcie się wreszcie do roboty, psia krew! Polska czeka! No, już? No, no.
W ruinę popadł znajdujący się w Warszawie budynek prowadzonej przez Wioletkę gospody, ale można zobaczyć dwa inne związane z nią miejsca, ale żeby to zrobić, to trzeba na chwilę Jeruzal opuścić. Założony wraz z Więcławską, Hadziukową i Solejukową dom weselny to tak naprawdę remiza straży pożarnej położona w odległym o dwa kilometry Łukówcu. Natomiast aby zobaczyć restaurację u Japycza, również graną przez remizę O S P, musicie dotrzeć do oddalonego stąd o siedem kilometrów Strachomina. I tu mam dla Was ciekawostkę. Jeśli znajdziecie to miejsce na mapach Google'a, zobaczycie pracującą w tym miejscu ekipę serialu. Jak widzicie, Jeruzal i okolice to nie lada gratka dla wszystkich fanów serialu Ranczo. No ale wiem, co sobie myślicie. Nie pokazałem wam jednego z najważniejszych miejsc, czyli dworku Lucy i Kusego. No i niestety nie będę mógł tego zrobić, dlatego że ten dworek znajduje się jakieś sto trzydzieści kilometrów stąd w Sokulach. Dziś znajduje się w rękach prywatnych, no i niestety nie jest udostępniony do zwiedzania. Podobnie jak i prywatne domy, które grały w serialu Domy Bohaterów, a których w okolicy jest tutaj kilka.
Bardzo mi miło, liczę na pani głos.
I na koniec kilka praktycznych informacji dla Was. Jeśli chcielibyście zwiedzić wnętrze kościoła, to oczywiście możecie to zrobić, tyle że musicie przyjechać w niedzielę. Ostrzegam Was jednak, że w niedzielę jest tu całkiem tłoczno. Dzisiaj mamy wtorek i uwierzcie mi, że turystów też nie brakuje. Słynnego mamrota możecie kupić w okolicznych sklepach. Cena za butelkę dziewięć złotych plus oczywiście złotówka kaucji.
Taki szajs miejscowy, ekscelencjo.
Owocowe, bardzo słodkie.
Po drugiej stronie rynku znajdziecie pierogi Solejówkowej, ale też sklepy z pamiątkami. Tam, zobaczcie, możecie chociażby nabyć taki uroczy magnes. Cena dziesięć złotych. Słuchajcie, no jeśli jesteście fanami serialu, no to polecam wam, żebyście tutaj przyjechali. Jeśli nie jesteście fanami serialu, to też warto tutaj przyjechać, chociażby rowerem, bo te okolice są naprawdę urocze. A ja wracam do Warszawy. Do zobaczenia na trasie.
Ty, a który to twój mamrot dzisiaj, że to obiekty latające widzisz?
Pierwszy.
U, to niedobrze. Niedobrze.